Boże, co mieliśmy zrobić? Zrobiło się zamieszanie. Na psychiatrycznym pewnie rzadko się to zdarza. Nam doskwierają członkowie rodzin. Jak sobie radzi John n Wpasowuje się? Na razie tak. Cieszę się. Mam wyrzuty sumienia. Przerzuciłam kłopot na ciebie. Dobra pielęgniarka musi coś umieć. I nie może być przesadnie miła jak ona. Nasi pacjenci ją lubią. Co z tego, że jest miła dla pacjentów, gdy uprzykrzaży koleżanką? koleżankom? Mamy roboty po uszy, ona wiecznie nie nadążała. Pozostałe musiały za nią nadrabiać. Nawet drobna fala wystarczy, by zadać rany. Tacy jesteśmy słabi. Ta